No siema, hej, cześć, dzień dobry. Generalnie to dzisiaj udało nam się zbudować magazyn, który stoi just tu, a nie pokażę jeszcze, zobaczcie sami później. Ale o czym warto wspomnieć, ten odcinek był nagrywany na streamku. Streamki odbywają się praktycznie codziennie, więc obczajcie kanał i Discorda. Tam bez problemu znajdziecie info odnośnie godziny i tak dalej. No i to w zasadzie tyle, zapraszam do oglądania. Ale powinniśmy zacząć od zasadzenia tego pola, ponieważ okolica bez niego wydaje się dość pusta. Dobra, czyli to mamy załatwione. Aby pozyskać materiały do naszego magazynu, przepalimy tutaj, um, palimy tutaj stone'a, z którego będziemy budować, a konkretnie z, z cegieł stone'owych, więc wreszcie nasze wejście do kopalni okazało się actually pomocne. Tak, tak i tak. To z kolei sukcesywnie będziemy zamieniać na kamienne cegły. A oprócz tego, co dodatkowo przysłuży się wyglądowi całej naszej okolicy, będziemy potrzebować azalii, a konkretnie wszystkich jej pochodnych i liści. Oprócz liści będzie nam potrzebny jeszcze mech, który też szybciutko rozmnożymy i całość znowu zbierzemy. Dobra, teraz zbierzemy to wszystko i to powinno tak naprawdę wystarczyć nam, żeby elegancko ozdobić okolice całego magazynu. Do całości przyda się też drewno, więc użyjemy świerku głównie, tak samo desek i wszystkich świerkopochodnych rzeczy. Cały magazyn powstanie mniej więcej w tym miejscu i żeby go zrobić, a właściwie dojść do niego, musimy załatać tą dziurę. Więc zabierzmy się od razu do roboty. Magazyn powstanie w tej oto dziurze, tylko że rzecz jasna to wyrównamy i chcemy teraz zrobić pod to trochę łagodniejsze podejście. Dobra, idea na design magazynu jest taka, że będziemy mieli wejście na trzy szerokie, później schodki, blok, który będzie faktycznie w tej skrzynce i skrzynki później na tym. Ale zanim to, zajmijmy się faktycznie doprowadzeniem ścieżki tam na miejsce. Tak wygląda póki co sama w sobie ścieżka. Teraz dodamy jeszcze do niej, żeby wyglądała trochę lepiej, płotki tu i tam. Teraz na te płotki dodamy lanterny, żeby było tutaj trochę jaśniej, bo to jest prawdziwym problemem w późnych godzinach. Teraz, żeby całość prezentowała się lepiej, zrobimy tutaj taki outline, jakby miała być to właściwie jaskinia.
Tak roboczo wygląda wejście, będziemy jeszcze zmieniać w trakcie. Zacznijmy już robić pomału wnętrze. Dobra, tak wygląda początkowy koncept designu. Możliwe, że ulegnie jeszcze zmianie. Dobra, bierzmy się dalej za poszerzanie całego tunelu i idziemy do przodu, nie? Plan jest taki, że potrzebujemy jeszcze trochę glowstone'u, żeby to miało ręce i nogi i użyjemy go do oświetlenia całego magazynu. Także jesteśmy w netherze i zbierzemy go z Silk Touchem. Dobra, i tak na razie wygląda motyw. Dodaliśmy taki prosty design, żeby te półki nie były aż tak puste. To na razie tyle, jeśli chodzi o powiększanie środka, bo będziemy go powiększać tak naprawdę jak będziemy potrzebować, to znaczy jeśli będziemy mieli więcej surowców do przeniesienia. A na razie musimy się zająć tak naprawdę zrobieniem tego, tej zewnętrznej części tego magazynu trochę ładniejszym. Nieważne, każdy wie, o co chodzi. Tak czy siak plan jest banalnie prosty. Więc żeby to zblendować, zastosujemy tak naprawdę trik stary jak świat, to znaczy dołożymy tutaj liści, żeby całość wydawała się przynajmniej trochę bardziej żywa i zobaczymy, co będzie dalej, jak już, jak już skończymy. Potrzebujemy jeszcze trochę tego, trochę dużo i robimy po kolei coś takiego. Tutaj w zasadzie też można w losowych miejscach to dodać. Użyjemy też bone meala, żeby to się świeciło ładnie. Tutaj też trochę nie zaszkodzi. I jeden tutaj. Dobra, na chwilę obecną to wygląda tak, ale to jeszcze nie koniec. Plan jest taki, że zrobimy tutaj wodospad, który będzie spadał do takiego małego jeziorka tutaj, a do którego musimy rzecz jasna zrobić podstawę. Źródło umieścimy gdzieś tutaj i jak to się rozleje? Dobra, tak wygląda cały roboczy stawik, ale musimy jeszcze zrobić ten jakby wodospad bardziej kamienistym. Ale przedtem dodamy jeszcze kilka tych azalii. Tu i ówdzie, na przykład tu i jeszcze tu. Teraz dopiero zabierzemy się za rework tego wodospadu. Dobra, tak wygląda stawik, ale teraz jeszcze musimy zrobić tutaj pole, żeby ta okolica była trochę bardziej ciekawsza.
Nie. Pole jest zasadzone, ale teraz, żeby cały krajobraz wyglądał lepiej, należałoby załatać te dziury. Użyjemy do tego całego tego dirtu zgromadzonego w szalkerze. Dobra, to super. Spal go. Słuchajcie, ja to, żeby jeszcze było potwierdzone na odcinku, tak jak kolega sobie zażyczył, palimy nasz kilof. Szczęście trzy, wydajność cztery, niezniszczalność trzy i mending do tego. I teraz wygląda na to, że czas to spalić. Czekaj, ogarniemy tylko, czy mam jakąś lawę, albo pójdziemy do Netheru, jak będzie bardziej dramatycznie? Jak będzie bardziej dramatycznie? Proszę państwa, mamy gdzieś lawę? Dorsz, może ty się orientujesz, bo ty bardziej wiesz po skrzynkach, gdzie co jest niż ja. Się bardziej, stary, orientujesz ode mnie. Chyba tu nie ma. Dobra, skoczymy szybko do Netheru po to. Jest taki requestik, to lecimy do Netheru. Ej, sorry, zagapiłem się na czat. O Jezus.
Nether? No ta, teraz to też na to wpadłem. Tam na górę byśmy podlecieli. Ja bym sobie to źródełko szybciutko ukopał. Dostaniemy się tam w jakimś rozsądnym tempie? Może jakbyśmy bloki jeszcze se skminili, to byśmy się dostali. Nie, to jest chyba wysoko. Dobra, nieważne, lecimy po prostu pod losowy basenik. Chyba że po prostu ogień się zalicza. Czym to palimy? Dobra, dobra, dobra. Tak jak dla widza wszystko, nie? Tylko kilofa szkoda. Hops! No i nasz kilof poszedł się, że tak powiem, pieprzyć. Sprzedałem nasz kilof. No niestety, jesteśmy, jesteśmy tutaj wszyscy sprzedajni. No może przynajmniej ja. Proszę państwa, proszę państwa, Maneleusz, takie rzeczy w momencie, gdy nagrywamy odcinek. Bo proszę państwa, proszę państwa, ja nie wiem, za co ja mam się zabrać teraz aż z tego wszystkiego. Aż nie wiem, brakło mi słów. Maneleusz, ora na nobie. Top donator, tak? To jest ten cały <laughs> prawdziwy widz chyba, nie? Prawdziwa Sigma. Bohater streamka. No więc dzięki, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Cieszę się, że umiliłem wam ten czas. No i w zasadzie to słyszymy się w następnym. Cześć! Wszystkie linki w opisie.